Gety szybko się tutaj zadomowiły.
W środku trafimy pewnie na silny opór. Typowe dla getów. Będziemy musieli znaleźć inne wejście. Nie wejdziemy tutaj z dołu, Shepard. O cholera!
Wybacz, myślałam, że jesteś Getem albo Warenem.
Kim jesteś i co tutaj robisz?
To wszystko moja wina. Reszta uciekła, gdy ja robiłam kopię danych. Potem statek getów wylądował na budynku i wysiadło zasilanie. Próbowałam się wydostać, ale droga była zablokowana.
Wydostaniemy cię, jak tylko dowiemy się, czego szukają gety.
Nie chodzi o gety, tylko o ich pole energetyczne. Nie chcą, by ktokolwiek uzyskał dostęp do...
Jestem tu z powodu getów. Muszę się dowiedzieć, o co im chodzi.
Mogę się mylić, ale sądzę, że przybyły po Toriana.
Torian? A co to takiego?
Inteligentna forma życia. Badało ją ExoGeni.
Co jeszcze możesz mi powiedzieć? Wiesz, gdzie mogę znaleźć tego Toriana?
Może będę wam mogła pomóc, ale nie teraz. Tutaj wręcz roi się od getów. Musimy się wydostać poza pole.
Jakieś sugestie?
Wydaje mi się, że zasilanie jest na statku getów. Kojarzę getów układających jakieś kable. Moglibyście pójść wzdłuż nich, ale wszędzie roi się od getów.
Proszę mi o sobie opowiedzieć.
Pracuję dla ExoGeni jako asystentka. Przyleciałam z matką. Nie wiem, czy udało jej się przeżyć.
Jest z innymi mieszkańcami kolonii. Bezpieczna.
Żyje? Dzięki Bogu! Myślałam, że tylko ja przeżyłam. Proszę wyłączyć to pole. Naprawdę chcę znów zobaczyć moją matkę.
Powiedz mi, co wiesz o Torianie.
Niewiele wiem. To chyba jakaś roślina. Bardzo stara roślina. Liczy sobie tysiące lat.
Jak ci się wydaje, dlaczego gety interesują się Torianem?
To tylko roślina. Nie wiem, czego chcą gety. ExoGeni prowadziło badania, ale nie odkryli nic szczególnego.
Zostań tutaj. Ja idę dalej.
Weź mój identyfikator. Dzięki niemu otworzysz każde drzwi. Powodzenia.
Głupia maszyna. Po prostu odszyfruj te pliki. Nie, nie chcę robić przeglądu protokołu.
Nie mogę wykonać określonej operacji. Nastąpił krytyczny wyjątek. Skontaktuj się ze swoim przełożonym.
Niech cię szlag! Daj mi to, czego potrzebuję, albo zamienię twoją wirtualną dupę w kupkę pyłu!
Proszę skontaktować się ze swoim przełożonym, by uzyskać pozwolenie czwartego poziomu. Możesz też umówić się na spotkanie z...
Durna maszyna!
Jeśli to wszystko, proszę opuścić stanowisko. Za tobą już czeka kolejka chętnych do skorzystania z konsoli.
Świetnie. Pokażę ci kogoś
Korporacja ExoGeni przypomina pracownikom, że korzystanie z broni na terenie należącym do firmy jest surowo wzbronione. Witam ponownie, asystentko badawcza Elizabeth Baynham. W czym mogę pomóc?
Skąd wiesz, że jestem Lisbeth?
Odczytałem dane z twojej przepustki. Wynika z nich, że nazywasz się Elizabeth Baynham. Czy życzy sobie pani czegoś, doktor Baynham?
Do jakich informacji próbował uzyskać dostęp ostatni użytkownik?
Czekaj, trwa wyszukiwanie danych. Poprzedni użytkownik próbował uzyskać dostęp do szczegółów badań nad gatunkiem 37, Torianem.
Co powiedziałeś Kroganinowi?
Nie zdołałem dostarczyć poprzedniemu użytkownikowi żadnych znaczących danych. Powód pierwszy – nie posiadał odpowiednich praw dostępu. Powód drugi – brak nowych danych na temat gatunku 37. Wszystkie sensory monitorujące posterunek w Nadziei Zu są nieaktywne od kilku cykli.
A co nadzieja Zu ma wspólnego z Torianem?
W obrębie tej placówki znajduje się siedlisko gatunku 37.
Powiedz mi wszystko, co wiesz o Torianie.
Torian to prosta roślinna forma życia, jednak zachowuje się w sposób charakterystyczny dla istot posiadających świadomość. Z tego powodu różni się znacznie od innych przedstawicieli flory. Potrafi przejąć kontrolę nad innymi organizmami żywymi, w tym ludźmi. Wystarczy, że do ich układu oddechowego dostaną się rozpylane przez Toriana zarodniki. Badania nad grupą kontrolną z Nadziei Zu dostarczyły interesujących rezultatów. Zanim sensory przestały działać, prawie 85% przebywających tam kolonistów zostało zarażonych.
ExoGeni wiedziało od samego początku, jaki los spotka tych ludzi.
Uznano to za konieczność. Tylko w ten sposób można zbadać potencjał gatunku 37.
Pewnie dlatego zachowywali się jak popierdoleni.
Trzeba ostrzec waszego pilota.
Joker. Zgłoś się, Joker. Kurwa, to pole nas blokuje.
Musimy opuścić tarczę i wracać do posterunku.
WI, co możesz mi powiedzieć na temat statku getów oraz pola, które generuje?
Mam ograniczone dane na temat getów. Udało im się zablokować wszystkie czujniki w obrębie ośrodka. Wykryłem nietypowy przyrost energii, ale nie jestem w stanie określić jego źródła.
Opowiedz mi o Torianie.
Gatunek 37 odkryto kilka tygodni temu. Zespół badawczy został zarażony zarodnikami w ruinach w pobliżu Nadziei Zoo. Posterunek został natychmiast objęty kwarantanną. Rozpoczęto badania nad infekcją. Po 21 dniach zmiany w zachowaniu zauważono u 58% kolonistów. Po 28 dniach u 85%.
Jakie są rozmiary tej istoty?
Ośrodki poznawcze i decyzyjne Toriana skupione są w ogromnych wiązkach nerwowych. Informacji o otoczeniu dostarczają mu ciągnące się kilometrami wici. Natrafiliśmy na wiązki o średnicy nawet 1 metra. Jednak i one wydawały się niewystarczające, by koordynować ogromną ilość wrażeń, które odbiera ta istota. Przetwarzanie bodźców z olbrzymiej ilości wici odbywałoby się bardzo powoli. Możliwe, że istnieją wiązki o większych rozmiarach, których jeszcze nie znaleźliśmy.
Wiesz, w jaki sposób ta istota kontroluje niewolników?
Ignorowanie rozkazów przez zarażonych skutkuje pojawieniem się intensywnego bólu. Sposób jest skuteczny do tego stopnia, że u zainfekowanych pojawia się odruch warunkowy. Mózg sam zaczyna blokować wszelkie próby myślenia o buncie. Z prowadzonych obserwacji wynika, że Torian traktuje swoich niewolników w przedmiotowy sposób. Stara się ich chronić, podobnie jak rzemieślnik dba o to, by nie uszkodzić swoich narzędzi. Niewolnicy są co jakiś czas używani do konkretnych zadań. Poza tym mogą żyć w miarę normalnie, o ile nie próbują myśleć wbrew Torianowi.
Jest inteligentna? Zdołam ją do czegokolwiek przekonać?
Torian nie zachowuje się jak drapieżnik, nie poluje, po prostu zapewnia sobie przetrwanie. U zarażonych potrafi wywołać nawet bardzo skomplikowane zachowania. Jednak nie odkryliśmy jeszcze, czy postrzega, czy w ogóle potrafi postrzegać ludzi jako coś więcej niż tylko narzędzia. Jest zbyt obcy, nawet jak na obcego, by można go dokładnie sklasyfikować.
Gdzie znajdę centrum tej istoty?
Torian to tak naprawdę sieć wici ciągnących się przez większość niższej powierzchni Feros. Obserwacja zniewolonych podmiotów sugeruje, że mogą istnieć wiązki o kluczowym znaczeniu. Pilnowane są przez niewolników. Niestety istnieją tylko ograniczone możliwości obserwowania gatunku 37. Często jest to zupełnie niemożliwe.
Co wiesz na temat getów?
Nie mam szczegółowych informacji na temat powiązań tych istot z tutejszą placówką. Ich przybycie zbiegło się z umyślnym wyłączeniem wszystkich czujników.
Chcę dowiedzieć się więcej o korporacji Egzogenii.
Korporacja Egzogenii kroczy w pierwszym szeregu ludzkiej ekspansji w nowej galaktycznej gospodarce. Finansuje rozwój kolonii i zabezpiecza prawa do wydobycia surowców, które gwarantują rozwój naszego gatunku. Dalsze zapytania dotyczące polityki firmy można kierować do biura obsługi klienta, oczywiście w godzinach pracy.
Kto tutaj dowodzi? Kto koordynował badania?
Wszelkie decyzje dotyczące analizy oraz pozyskiwania surowców należą do lokalnego kierownictwa. Rada Nadzorcza ingeruje tylko wtedy, gdy przekraczane lub niedotrzymywane są limity dostaw. Dokumenty dotyczące poszczególnych pracowników są tajne.
Proszę otworzyć moje akta personalne.
Elizabeth Baynham, asystent badawczy, Wydział Biomedycyny, czwarty poziom dostępu. Aktualnie jesteś pod obserwacją z powodu krytykowania polityki firmy i nieporozumień z kierownictwem. Sankcje będą zniesione, jeśli obserwacje wykażą zmianę twojej postawy.
Dlaczego jestem pod obserwacją?
Zostałaś uznana za osobę, która reaguje zbyt impulsywnie, gdy chodzi o projekt Nadzieja Zoo. Szczególnie porusza cię sposób traktowania kolonistów. W związku z tym na czas obserwacji zajmiesz się monitorowaniem bezpieczeństwa tych ludzi.
Na razie to tyle.
Przechodzę w tryb hibernacji.